A teraz bardzo ważna sprawa, e, którą muszę powiedzieć na wstępie. Otóż e, żaden materiał szkoleniowy, e, czy to książka, czy to nagranie, jak w tym wypadku, nie zastąpi systematycznej pracy z wykwalifikowanym instruktorem. Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i profesjonalnie zajmuję się szermierką samurajską oraz bronią białą. Dzisiaj e, chciałem Was trochę poinstruować odnośnie treningu TAMESHIGIRI. Zaznaczę na wstępie, że trening TAMESHIGIRI nie jest tylko dla osób e, zaawansowanych, ponieważ e, w zasadzie ogranicza się do technik podstawowych i zaczyna się zwykle od technik cięcia oburącz. E, także jest to dość prosta relatywnie umiejętność. Gorzej wypada na macie niż w powietrzu oczywiście lub w parach, bo dochodzi element weryfikacji, czy cięcie jest dobre, czy złe. Jednakże ostra broń jest bardzo niebezpieczna. Nie należy samemu ciąć bez superwizji trenera. I nawet jeśli ktoś ma stopień mistrzowski, było wiele wypadków na terenie naszego kraju i no cóż, jeśli <clears throat> dla wspólnego dobra, jeśli nie chcemy, żeby miecze i repliki mieczy samurajskich były wpisane na listę broni, na które trzeba mieć uprawnienia, nie powinniśmy ograniczyć maksymalnie ryzyko. To taki apel wstępny. No dobrze, więc TAMESHIGIRI. No, mówię, że to dość bazowa umiejętność, ponieważ i nie zarezerwowana tylko dla bardzo zaawansowanych, e, ponieważ w sumie testujemy podstawowe techniki, których się uczycie od pierwszego treningu. Cięcie skośne z góry, kesa giri, cięcie skośne z dołu, kiriage, cięcie poziome, suegiri, e, okazjonalnie shomen giri, czyli pionowe cięcie, ale to jeśli mata jest pochylona na takim stojaku, albo jeśli mamy do czynienia z innego typu stojakiem. No więc dzisiaj omówimy sobie kesa giri. Ja już wcześniej mówiłem, jakie są ważne rzeczy związane z tym cięciem.
Tak na sucho omówię dzisiaj te rzeczy, które wymagają już objaśnienia w TAMESHIGIRI, nie da się ich zrobić tutaj na sucho. No więc, co jest najważniejsze, żeby w ogóle przeciąć matę, bo miecze w sumie służą do cięcia i są całkiem w tym niezłe, ale bez przeszkolonego użytkownika no nic z tego, miecz sam nie przetnie maty. Czy kąt cięcia jest ważny? Jest ważny pod względem tego, czy jak oceniamy, czy cięcie było prawidłowe. czterdzieści, między czterdzieści a czterdzieści pięć stopni to jest taki prawidłowy kąt cięcia. Czy cięcie jest z góry, czy z dołu skośne, to, to, to się przyjmuje za prawidłowy kąt. Jednakże jak przetniemy matę pod kątem pięćdziesięciu stopni albo trzydziestu, to nie powinna ona stan-, stawiać jakiegoś oporu. No więc o co chodzi tak naprawdę? Chodzi o ruch wędkowania, czyli wyrzucenia rąk do przodu, przyciągnięcia miecza, bo kataną tnie się jak dużym nożem, a nie jak tasakiem, oraz o kąt natarcia, czyli taki tutaj kąt, jak ostrze jest ustawione względem celu, czy tniemy i siły się rozchodzą równo od krawędzi tnącej po obu stronach miecza, czy bardziej uderzamy którąś ze stron miecza, którymś z shinogi na przykład. No więc e, jeśli kąt natarcia jest zły, jeśli e, nie ma wędkowania, jeśli nie ma przyciągnięcia, no to są problemy z cięciem. W, również błędy uchwytu, czyli tenouchi, jeśli puszczamy uchwyt, też jest źle. Dla początkujących, którzy mają problem z wędkowaniem, powinno się przyjąć pozycję do maty nie taką, lecz przed matą, lecz tutaj głębiej. Pokażę jeszcze raz. Normalnie wygląda to mniej więcej w ten sposób. Kissaki jest e, przed celem, wyrzucamy ręce do przodu, wędkujemy i sięgamy e, matę, prawda? A potem przyciągamy i ostrze ślizga się w celu. Jeśli ktoś ma z tym problem, to powinien o, w ten sposób tutaj, żeby nie ciąć samą końcówką miecza, przyłożyć monouchi, czyli tą część miecza, którą się tnie, która zaczyna się tak z pięć do dziesięciu centymetrów za kissaki, a kończy z dwadzieścia centymetrów przed tsubą. I wtedy nie musimy się martwić tym, że przytniemy samym końcem miecza. Jednakże jeśli ktoś jest zaawansowany i przykłada w ten sposób miecz, To znaczy, że być może nie ma dobrego ruchu do wędkowania, jest to liczone raczej jako błąd, yy, i bo jest to też dużym ułatwieniem. Mata nie ucieka, nie oddaje. Jeśli już podchodzimy tak pół metra do niej i przytykamy praktycznie yy, część miecza, którą będziemy ciąć do maty, pozbawiając się jednego z kluczowych yy, ruchów, no to cóż, no, ktoś ze stopniem mistrzowskim raczej nie powinien w ten sposób ciąć. Tak odnośnie uwag wstępnych. Jeśli problem jest z przyciągnięciem, natomiast powinniśmy złączyć nogi i wyprowadzając cięcie cofnąć biodro i nogę do tyłu i wtedy ciągniemy jakby z ciała do tyłu, z biodra i pracujemy selektywnie nad przyciągnięciem miecza. Jeśli problem jest z tenouchi, no to można, czyli z uchwytem, to akurat to można poprawić na sucho, poprawiając tutaj shibori, czyli skręcenie nadgarstków tak do siebie i mocny chwyt na mieczu. No więc, jeśli mamy więcej niż jedno cięcie kesa giri, to każdy następny kąt na macie, każdego następnego cięcia powinien być identyczny, a nie tak, że jedno tniemy pod kątem czterdziestu stopni, drugie pod kątem czterdziestu pięciu. No nie jest to jakiś rażący błąd, ale dalej jest błędem. Jeśli nie docinamy maty do końca, można też posiłkować się czymś takim, że tak jak stoję tutaj frontem do maty, to relatywnie e, muszę mieć e, dobre to kesa giri, żeby przeciąć. Trochę łatwiej jest ciąć z ustawieniem takim, że tylna noga jest naprzeciwko celu, ale znowu osoba zaawansowana powinna stać przed matą. Jest bardzo mało prawdopodobne, że przeciwnik, który jest wyszkolony w szermierce, pozwoli Wam ustawić się pod cięcie, żebyście go z jak największą siłą i precyzją przecięli. Raczej będzie Wam to utrudniał, w związku z tym stojak powinien być na osi środkowej ciała dla zaawansowanych, dla początkujących, żeby mieli jakąś tam skuteczność w ogóle na początku i się nie speszyli, e, powinien być naprzeciwko tylnej nogi. Dobrze, więc teraz postaram się przeciąć cięcie kesa giri.
Tak wygląda prawidłowe cięcie kesa giri. Jak widzieliście, mata nie stawiła jakiegoś dużego oporu, powierzchnia tutaj jest czysta, kąt cięcia jest mniej więcej czterdzieści do czterdziestu pięciu stopni, wszystko jest w porządku. Dla praktyki można zawsze przeciąć w ten sposób sobie kilka razy. Tak wygląda kesa giri na lewą stronę, w lewej pozycji. Tutaj jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Kąty, tak jak mówiłem, powinny być równe. Ważne, którą stroną tutaj sobie ustawię matę ściętą i który kawałek, prawda? To powinno mniej więcej to się trzymać, ten sam powinien być kąt, to jest taki prosty sprawdzian tego, czy dobrze opanowaliśmy kesa giri. Teraz tak, nawet jak mamy bardzo zaawansowane cięcia, to trening podstawowych technik wykonany w ten sposób pomoże nam wykonać te cięcia, bo nie szybkość ani siła tutaj stanowi problem, tylko technika. Jeśli na przykład, nie wiem, chcę przeciąć pięć mat, maty stawiają opór, jeśli technika jest kiepska. Tutaj to, czy szermierz jest potężnie zbudowany, czy nie, ma drugorzędne znaczenie. Tak samo to, jakim mieczem tnie. Jeśli mata ma stanąć na chwilę i mamy wykonać jakieś drugie cięcie na niej, to zapewniam Was, że to jest dokładnie tak samo. Liczy się jakość i trzeba po prostu bardzo dobrze przeciąć to pierwsze cięcie. Więc podstawy, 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 podstawy. To się liczy.